Żaby są super, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie.
Raz, dwa, trzy. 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 Raz, dwa, trzy.
Laila, zobacz, czy nie jest przystojny? Jana, nie rozumiem, znalazłaś sobie chłopaka, jak się pokłóciłyśmy? Laila, poznaliśmy się na portalu randkowym. Napisz mu, że nie jest w twoim typie. No Laila! Co Laila? Albo przyjaźń, albo związek. Dobra. cztery iks minus dwadzieścia osiem równa się zero, czyli x to siedem.
minus
Udało się!
Browiasty wyglądają tak elegancko, wszystko rozwiązały.
Nie myśl o tym teraz, Romeo musi nam dać gotówkę. Tak, to mają być koszykarze, nie koszykarze, tylko dziewczyny.
Zgadzam się, skakanie na skakance jest dla dziewczyn.
My nie jesteśmy dziewczynami, tylko prawdziwymi facetami. Cześć wam.
Dzień dobry, nauczycielu Mike. Dobra, umieram z głodu, chodźmy do kawiarni.
Nie mam pieniędzy.
Ja też nie.
Nie rozumiem, co wy zmówiliście się? Obydwoje bez pieniędzy?
Zdarza, Zdarza się sałata.
Oh my god, dziewczyny. Zobaczcie, jakie sobie przedszkole zrobili w naszej szkole. Tak, nasi koszykarze też skaczą na skakance. Może nie wychodźmy z auta. Posiedźmy i poobserwujmy te dzieci. <laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przegraniec! Kto przegraniec? Zaraz wam pokażę. Uspokój się, Smile, to tylko gra. Dawaj, Timur. No dawaj.
Raz,
Raz, dwa, przegraniec. Dam wam przegrańca. Mm.
Idę, zrobiliście wszystko, co prosiłem? Dobra. Dobra, zaraz porozmawiamy.
<laughs> Diana, Diana, zobacz, Romeo! Ale się zmienił. Pewnie dla ciebie. Dziewczyny, bardzo śmieszne. Romeo i jego zaloty doprowadzają mnie do szału. Pewnie to nie dla mnie się przebrał, ale wygląda fajnie. To co, dziewczyny? Idziemy? Idziemy.
Co przynieśliście?
Przynieśliśmy.
To chodźcie. Chodźmy. Kupiliście króliczka, o którego prosiłem?
Tak.
Pokazujcie. To wisiorek z króliczkiem, którego chciałeś.
Maksymalny luksus, ostatni z kolekcji.
Dobra, na wypadek jakby chciała jeszcze kolczyki. Patryk dał nam dwa razy więcej, widziałeś?
Cześć, chłopaki! A co, wy skaczecie na skakance? Wspomnienia z dzieciństwa, Timur. Siedziałyśmy w aucie i śmiałyśmy się z was.
Nie, nie, wydawało wam się.
Wydawało się. Cześć, buntowniczki. Wyglądacie i pachniecie tak ładnie. Pożyczycie mi trochę kasy?
Rany, sałata, jaka siara.
No spokój, najważniejsze, że ciebie nie prosi.
Zielona, chętnie bym ci pożyczyła, ale mam tylko PayPala. Smile, pożycz kasę zielonej na ciasteczka.
Co, ja sałacie?
Tak, Smile, tak.
Dobra.
Dzięki, buntowniczki, jesteście takie miłe.
To było tylko przez ciebie, nigdy bym mi kasy nie pożyczył. Po prostu kupiłbyś ciastko. Co ty gadasz? Już kiedyś jej kupowałeś ciastka.
<laughs> Dobra, Smile, to tylko żarty.
Co dziewczyny, macie dzisiaj jakiś trening?
Nie, Smajlik, mamy dzień wolny. Pójdziemy do kawiarni i wypijemy smaczną karmelową latę. A wy, jakie macie plany?
Dzisiaj mamy trening, ale najpierw pójdziemy z wami do kawiarni. Patrzcie, kto idzie.
O, to Romeo. Patrzcie, jak się ubrał.
Ciekawe, dla kogo się tak odwalił.
Nie mamy pojęcia. To co, chłopaki, postawicie nam latę?
No, no jasne.
Laila, a może się z nim spotkam? On ma przyjaciela. Czemu jesteś taka przeciwna? Pokaż tego przyjaciela. Patrz. Jana, to nie mój typ. A niech to, Laila, jesteś taka skomplikowana. Otwórzcie drzwi, muszę wynieść śmieci. Zajęte, czego tu nie rozumiesz? Jana, ja sama dla nas wybiorę chłopaków. O nie, Laila, znam twój gust. Kręcone włosy, okulary. Nie, Laila, to nie dla mnie. Jana, musisz znaleźć mądrego chłopaka, mądrego! Mam was dość, muszę wynieść śmieci, to toaleta dla gości, a nie do pogawędek.
Jak nie otwierają, to otwórz od zewnątrz kluczami.
Ale ja nie mogę, jak ktoś jest w toalecie. Szybko, otwierajcie drzwi! Pizza, minutkę, jesteśmy zajęte. Zobacz, Jana, znalazłam dla ciebie chłopaka. Laila, żartujesz sobie? Nie, jeszcze ci pokażę chłopaka dla mnie. Laila, gdzie ty ich znalazłaś? Jana, mieszkają niedaleko od nas i też są przyjaciółmi. Jana, stój! Laila, wychodzę! Jana, najważniejsze, co ma chłopak w głowie. Nie, nie, nie! Jana, posłuchaj mnie! Oh my god, co się stało? Znowu się pokłóciły?
Nie, nie wiemy.
O, cześć, sprzątam teraz, więc nie zajmujcie toalety. Dobrze, pizza.
Ice dla nas karmelowa latte.
Dziewczyny, ale wymyśliłyście. Wy jesteście z chłopakami, a ja z Maxem. Mary mi tego nie wybaczy.
Daj spokój, jesteśmy przyjaciółmi. Ice, latte. Już robię. Kto był w toalecie?
Szczury wrzeszczały jak powalone.
Niech tylko złożą zamówienie.
Chłopaki z dziewczynami przygotowujemy się do wakacji i rozbiłyśmy już swoje skarbonki. Może chcecie się dołożyć? Chcemy kupić wana z otwartym dachem do podróżowania.
Aha, aha, a ja mam prawo jazdy.
Smile, ja też mam prawo jazdy.
Ale to ja będę kierowcą.
Dobrze, jak chcesz.
Dzisiaj chyba rozbiję skarbonkę. Kupmy samochód.
Tak, wiedziałyśmy, że nam nie odmówicie.
Jak mógłbym ci odmówić?
Słuchaj, Smile, Timur i Kitty są tacy słodcy.
My bardziej.
Mam dość tych gołąbeczków. Max, a ty dołożysz się do auta?
Jestem koszykarze. Koszykarze nie zostawiają swoich.
No to co, kochani? Wakacje czekają.
Wakacje, czekają.
Wakacje czekają!
Dobra, dziewczyny, co tym razem zrobiłyście?
Nauczycielu Mike, musimy porozmawiać. Mamy problem. O, rodzice nie puszczają nas na wakacje do domu na wsi.
Chcą, żebyśmy pojechały na obóz Złote Kaczątko.
Ale jesteśmy dorosłe.
Rozumiem, dziewczyny, skoro was nie puszczają na wakacje, znaczy, że wam nie ufają.
Tak, nauczycielu Mike, to prawda. Oni w nas nie wierzą.
To przez ostatnie wakacje.
Ale tym razem będziemy idealne.
Nauczycielu Mike, proszę, przekonaj naszych rodziców. Nie chcemy jechać na obóz dla dzieci.
Obiecujecie, że nie będziecie wychodzić przez okno?
Obiecujemy, nauczycielu Mike.
Obiecujemy, nauczycielu Mike.
I że nie wyjdziecie nocą nad jezioro.
Nie będziemy, nauczycielu Mike.
Nie będziemy, nauczycielu Mike.
Tam są muchy, fu.
I że nie będziecie w nocy siedzieć u chłopaków.
B. Nie, będziemy, nauczycielu Mike.
B, nie będziemy, nauczycielu Mike.
Dobra, dziewczyny, zadzwonię do waszych rodziców i zobaczymy, co da się zrobić, ale nic nie obiecuję.
O, dziękujemy, nauczycielu Mike.
Dziewczyny, jeszcze nie zadzwoniłem, zobaczymy.
Uda ci się, nauczycielu Mike, wierzymy w ciebie.
Девчонка, слезы не унять, а как трудно горе девичье понять. Плакала девчонка.
Posłuchajcie, a co wy macie tutaj lekcję śpiewu, czy co?
Przeszkadzają.
Jak chcecie śpiewać, idźcie na drugie piętro i tam sobie śpiewajcie.
А как трудно горе девичье понять.
Słuchaj, Zielona, czy kiedykolwiek zostawił cię chłopak?
Tak, Zielona, czy kiedykolwiek zostawił cię chłopak?
Mnie nikt nigdy nie zostawił. Ja zawsze zostawiałam chłopaków. A wasi chłopcy was zostawili? Przegrywy?
Gdzieś Dima ciebie też zostawi.
Nie będę o to zły. Zagrajmy.
Dima, wszystko słyszę. Zielona, to my ich zostawiłyśmy, a nie oni nas.
Tak, zostawiłyśmy chłopaków, ale tęsknimy za nimi. Dlatego śpiewamy smutne piosenki.
A, rozumiem.
Плакала девчонка, слезы не унять, а как трудно горе Девочек понять, а в глазах прекрасных, нежно-голубых, две слезинки ясных, лучик солнца в них.
Cześć, jakie piosenki śpiewają?
Ta smutna o miłości.
Na pewno to o nas.
Jak im tak smutno, to czemu nie są z nami?
Dziewczyny takie są.
Ка-ка-ка, ну хватит плакать.
Dziewczyny, przestańcie! Chłopaki, wasze dziewczyny was opłakują. Proszę, zwróćcie na nie uwagę.
Tęsknicie?
Tęsknicie?
Nie, nie tęsknimy.
Nie, nie tęsknimy. Hej, boy, zostań, chcę być z tobą.
Hej, boy, zostań, chcę być z tobą.
Zdecydujcie się.
Raz smutne, raz szczęśliwe.
Nie chcemy waszych prezentów.
Nie chcemy waszych prezentów.
Romeo, a co tu robisz?
Nic, szukam wujka Majka.
Nie ma go tutaj.
Wiem, wiem.
Co za dziwny facet. Wow, a tu co się dzieje? Oh my god. Halo, Diana, możesz przyjść do garderoby? Dzieją się tu jakieś dziwne rzeczy.
Co? Co tam zobaczyłeś? Okej, zaraz przyjdziemy do garderoby. Co się stało? Maskotka zobaczył coś w garderobie. Dobra, chodźmy zobaczyć. Chłopaki, idziemy do garderoby.
Okej. Zaraz do was dołączymy.
Maskotko, powiedz nam, co tutaj zobaczyłeś?
Diana, jak to zobaczyłem, to od razu zadzwoniłem.
Co to jest? Kto to zrobił?
Nie wiem, przyszedłem i wszystko takie było.
Dziewczyny, chodźcie tutaj. Jestem w szoku, chyba mam tajemniczego wielbiciela. Tajemniczego wielbiciela?
Tajemniczego wielbiciela?
Jestem twoim tajemniczym wielbicielem. Diana, jesteś moim króliczkiem, będę cię obrzucać prezentami, aż twoje serce się roztopi. Dziewczyny, wyobraźcie sobie, że mam w szkole tajemniczego wielbiciela. Diana, tutaj też jest. Twój fragment piosenki Lady Bunny wyrył mi się w sercu. Śpiewam go przez cały dzień. No nie, do tego jest też moim fanem. Diana, zobacz. Dziewczyny, to wisiorek w kształcie króliczka. Ten koleś naprawdę zna mój gust.
Diana, masz podejrzenia, kto to jest?
Nie, maskotko, nikogo nie podejrzewam, ale tak czy inaczej Smajlik nie powinien się o tym dowiedzieć. Ech, milczenie jest złotem. Diana, ten tajemniczy wielbiciel to trochę przerażające. Tak, nie wiadomo, kto był w twojej garderobie i położył te rzeczy.
Dziewczyny, skończyliśmy trening.
To fajnie. Diana, przepraszam cię. Smile, Diana ma tajemniczego wielbiciela. Tak, i to jest niebezpieczne. Przykro mi, Diana, ale martwimy się o ciebie.
Co, tajny wielbiciel w szkole? To nie, to jest Smile? To nie jest zabawne. Diana, co to jest?
Smile, skąd mogę wiedzieć? Słuchaj, ktoś wszedł do mojej garderoby i położył to wszystko, kiedy nas nie było.
Znajdę go! Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebujemy, to jeszcze tajny wielbiciel.
Musimy się dowiedzieć, kto to.
Chłopaki, tajemniczy wielbiciel jest tajemniczy. Nikt nie może się o nim dowiedzieć.
My się dowiemy.
Dokładnie, sprawdzimy, kto chodzi po szkole.
Zrobimy wszystko, żeby się dowiedzieć, kto to był.
Chłopaki, przestańcie, to nie jest potrzebne. Nie, Diana, niech go znajdą. Dokładnie, nie potrzebujemy tajemniczych wielbicieli.
Zgadzam się.
Ech, a ja sądzę, że tajemniczy wielbiciele są w porządku. Dobra, chodźmy, poszukajmy wspólnie tego tajemniczego wielbiciela. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Ciekawe, kim jest ten tajemniczy wielbiciel. Do zobaczenia! Pa, pa! Pa. Chodźmy, Diana. No, żaby, po co nas tu zawołałyście? Mówcie, słuchamy. Przyszłyśmy tutaj nie rozmawiać, ale coś pokazać. Że jesteśmy lepsze od was. Dziewczyny, słyszałyście?
Słyszałyśmy.
Zgadzacie się z tym?
Nie, nie zgadzamy się.
Słyszałyście, żaby? Nie zgadzamy się z wami. Jesteśmy lepsze od was. Dziewczyny, słyszałyście?
Tak.
Czy zgadzacie się, że one są lepsze?
Nie, nie zgadzamy się.
Dobra, żaby, nie jesteśmy zainteresowane udowadnianiem, że jesteśmy lepsze, więc lepiej opuśćcie siłownię, bo mamy teraz trening. Nie będzie dzisiaj treningu. Chyba nie potraficie udowodnić, że jesteście lepsze.
Proponujemy wam rywalizację.
Chyba że się boicie. Co? Jaką rywalizację? I kto tutaj się boi?
My się niczego nie boimy.
My się zgadzamy. Okej, jak jesteście takie odważne, warunki gry ustalamy my.
Zgadzacie się?
Zgadzamy się. Powiedzcie wasze warunki. No dobrze, w takim razie nie rywalizujemy w cheerleaderingu ani w sporcie, ale w stylu i w smaku.
Musicie stworzyć lepszą dziewczynę niż my. Wtedy zgodzimy się, że jesteście lepsze.
Oho, podoba mi się ta rywalizacja. Dziewczyny buntowniczki?
Nie mamy problemu ze stylem ani z gustem.
Macie szczęście, ale to jeszcze nie koniec. Musicie zrobić dziewczynę
z chłopaka.
<laughs> Że co? Czemu nie powiedziałyście tego wcześniej?
Jak zrobić dziewczynę z chłopaka?
To niesprawiedliwe. Jesteście najlepsze. Uda wam się. Będziemy tutaj na was czekać za godzinę. Bądźcie ze swoją dziewczyną. Dziewczyny, to chyba koniec. Czemu się na to zgodziłyśmy?
Dziewczyny, uda się nam. Uda się nam.
Jana, musimy policzyć, ile w szkole jest piłek i mat. Czemu nauczyciel Mike nas o to poprosił?
Przesuńcie się, przesuńcie.
Posuńcie się.
Jakie stado!
Dziewczyny, zrobimy to! Szczury, spadajcie stąd! Dlaczego musimy liczyć te piłki i maty? Sama nie wiem, Laila.
Dobra, Jana, nie chcę podpaść nauczycielowi Majkowi. Pisz. Mata fioletowa, mata niebieska, mata zielona. Laila, słuchaj, nie rozumiem. Czy żaby pokłóciły się z buntowniczkami? Jana, co cię to obchodzi? Dobra, powiedz, ile jest piłek. Raz, dwa, trzy. Zapisz trzy piłki do koszykówki. Okej, Jana, zapisz też matę do ćwiczeń. Dwie sztuki. Laila, jestem w szoku. Było tego tak dużo. Tak, Jana, uczniowie zniszczyli wszystko w rok.
Smajlik, słyszysz nas?
Smajlik, słyszysz nas?
Chłopaki, nie przeszkadzajcie mi, jestem biznesmenem, wybieram nową piłkę.
Ej, nam też zamów nowe piłki.
Wiem, co zamawiać, nie przeszkadzajcie mi.
Chłopaki, pogodziliście się z dziewczynami?
Nie.
Nie.
Nie wiem, co im mogę od was dać. Nie chcą ciasteczek, pizzy też nie jedzą.
One potrzebują czegoś specjalnego.
Dobra, daj im dwa lody z polewami truskawkowymi.
A jak nie będą chciały lodów, to co wtedy?
Wtedy nie, to nie.
To nie będziemy się z nimi godzić.
Chłopaki, jest tyle pięknych dziewczyn. Nie denerwujcie się tak.
To ale nasze najpiękniejsze.
No, szczególnie Gigi.
Dziewczyny, dostajecie w prezencie dwa lody. Pizza, za kogo ty nas masz, to od nich są te lody.
Nie potrzebujemy niczego, jesteśmy na diecie.
Dziewczyny, wybaczcie chłopakom, oni siedzą i cierpią. Dam wam teraz lody, a wy je zjecie. Nie zjemy.
Nie zjemy.
Kev, Kev, Kev.
Dima, no co, Kev, muszę wyjechać na parę dni, a ty będziesz siedział z sałatą.
Sałata ma z tobą to nie to samo.
Dima, wierzę w ciebie, nie bój się, będzie dobrze, nie bój się.
Łatwo powiedzieć.
Zwykle wybierasz sałatę i jest fajnie, pójdziecie na plac zabaw czy coś.
Dziewczyny, poproszę o to Smajla. Tak, on na pewno się zgodzi. Będzie z niego super laska.
Chodźmy. Cześć wam.
Cześć wam! Smajlik, cześć!
Poczekaj, kochanie, jestem zajęty.
Smajlik, mam do ciebie prośbę. Potrzebuję, żebyś został laską. Kochasz mnie? Zgodzisz się?
Smajlik, proszę.
Rywalizujemy z żabami. Zwycięstwo musi być nasze.
Zwycięstwo musi być nasze.
Dziewczyny, jestem zajęty i nie chcę być laską. Czemu nie, Smajlik? Jesteś dobry w odgrywaniu dziewczyn.
A czemu robicie zakłady z żabami, nie konsultując tego z nami?
Po prostu założyłyśmy się z żabami. One chcą nam udowodnić, że są od nas lepsze. Jestem w szoku, Smile, że się nie zgadzasz.
Sorry, ale beze mnie.
Max?
Nie, nie, ja dziewczynom?
Timur?
Timur?
Nie ma mowy, nie zostanę żadną laską.
Dzięki, chłopaki.
Dzięki, chłopaki. Dima, Dima futbolista, on mi nie odmówi. Dima, Dima, potrzebuję twojej pomocy.
Widzisz, Dima, beze mnie nie będziesz się nudził.
Słucham cię, Diana.
Dobra, Dima, mamy z żabami konkurencję, żeby zrobić laskę z chłopaka. Wiem, że mi nie odmówisz ze względu na stare czasy. Dima, zostaniesz laską za pocałunek?
Dima, zgódź się.
Diana, za pocałunek zrobiłbym wszystko, ale chyba nie chcę zostać dziewczyną.
Rozumiem. Dzięki, Dima, za wsparcie. Dziękuję wszystkim chłopakom za wsparcie. Żaby są chyba naprawdę lepsze. Chodźmy, dziewczyny.
Smajlik, Diana się chyba obraziła.
No i co, mam zostać laską? Dobra, chłopaki, są piłki pomarańczowe, niebieskie i jasnozielone. Oryginalna skóra. To zamów dla każdego po jednej.
Ice, a u mnie w domu dzisiaj nikogo nie ma.
Wow, a co będziesz robić?
Myślałam, że zagramy w P S a.
P S a?
Zagramy w U F C.
Pizza, uwielbiam cię.
A w lodówce mam mnóstwo pysznego jedzenia.
Jesteś najlepsza.
Cześć, chłopaki.
Cześć, chłopaki. Postanowiłyśmy udowodnić buntowniczkom, że jesteśmy najlepsze. I jedno z was musi dzisiaj zostać laską.
Kto jest najodważniejszy?
Ale że jakie laski? Będziemy laskami. Chyba wam się coś pomyliło, jesteśmy chłopakami.
Markus, proszę, zostań dziewczyną, to naprawdę ważne.
Tylko jeden raz. Proszę, pomóżcie nam, nie mamy się do kogo zwrócić.
Nie ma dyskusji, dziewczyny, jestem chłopakiem. Ja też. Mhm, ja.
Sławek, ty możesz być laską.
Sławek, ty możesz być laską.
Te to mają wyczucie. Dobrze, że się nie skłóciliśmy.
Dziewczyny, a co jeżeli się nie zgodzi?
Dziewczyny, a co jeżeli się nie zgodzi?
Nie będzie miał wyboru.
Dziewczyny?
Ryan, potrzebujemy cię.
Ryan, potrzebujemy cię!
Będziesz naszą laską.
I tak, maskotko, my jesteśmy za żabami.
Za żabami.
Ja wspieram króliczki.
Żaby wygrają.
Żaby wygrają.
Buntowniczki nigdy nie przegrywają, zobaczycie. Pomarańczowa, niebieska i żółta, które chcecie?
Kochani, zaproszenia.
Kochani, zaproszenia! Dzisiaj rywalizują żaby i buntowniczki.
Chłopaki, zaproszenie na króliczki macie.
A co to?
Rywalizacja żaby kontra buntowniczki. Zagłosujecie na buntowniczki? Buntowniczki najlepsze.
A można głosować tylko na Dianę?
Użyj mózgu, buntowniczki albo żaby, tyle.
Okej, głosuję na buntowniczki.
Głosujcie na żaby! To będzie niesamowita rywalizacja!
Czyja laska będzie lepsza?
Słyszałeś, czyja laska będzie fajniejsza?
Diana proponowała, ty ją odrzuciłeś.
Słowo ma szczęście, że będziemy na niego głosować. Mógłbyś iść zamiast niego? Nie.
Głosujcie na żaby!
Dobra.
Jeżeli nasi byli są za żabami,
to my jesteśmy za buntowniczkami.
Ryan, siadaj!
Wyjaśnijcie mi, co tu robię? Nic nie rozumiem.
Dzisiaj jesteś laską. Musisz nam pomóc. Ryan, jaki masz rozmiar? Musimy się pospieszyć. Może ta?
Co?
Dziewczyny, znalazłam coś jasnego i fajnego dla Ryana.
Nie ma mowy, nie zrobię tego.
Ryan, a podobają ci się te bluzki? Ładne? O, buntowniczki, wy też tu jesteście.
Odgapiaczki, Sławek, siadaj.
Dziewczyny, co ja tutaj robię?
Dziewczyny, a może taki kombinezon? Delikatny, dziewczęcy. A niech to, Diana, co to ma być? Jestem w szoku. Żaby używają naszych metod. Ryan, musisz być najfajniejszą laską.
Postaram się, ale jak mam być laską?
Dobra, Ryan, musimy ci poprawić fryzurę.
Kto to jest?
To, Ta twoja konkurentka.
Oh my god, nie czuję się komfortowo.
Rywalizacja będzie zacięta.
Patrzcie, jaka ładna pomarańczowa sukienka.
Jest, jest przezroczysta.
przezroczysta.
Ryan, musisz dać z siebie wszystko. Musimy wygrać. Jesteśmy lepsze. Ciekawe, co tam się dzieje u żab.
Nie podglądajcie, buntowniczki!
Posłuchaj, musisz być pewny siebie. Jesteś laską, pamiętaj, laską!
My to wygramy!
Dziewczyny, to co? Wychodzimy?
Nasza lasko, wychodź!
Kochani, wiecie, że w naszej szkole od dawna istnieje rywalizacja pomiędzy króliczkami i żabami.
Nastąpił dzień, w którym wszystko się rozwiąże.
I będziemy wiedzieć, kto jest lepszy, żaby czy króliczki.
Koszykarze głosują na buntowniczki.
Za Dianą, dla malutkiej.
Wyluzuj albo wyjdź stąd.
Sam wyluzuj.
Potem pogadamy.
Nasze dziewczyny chyba przegrają, bo pewnie nie mają żadnej laski.
Nie przegrają, na pewno coś wymyślą.
Dlaczego ja się nie zgodziłem? Byłbym przecież najlepszy.
Następnym razem się zgodzisz.
No, następnym.
Browiasty, na kogo głosujesz?
Na najpiękniejszą.
Aj, na kogo będziemy głosować?
Buntowniczki.
Dobrze, kochanie.
Właśnie się dowiedziałyśmy, że żaby tutaj są. I są pierwsze.
Zawsze są pierwsze.
Właśnie się dowiedziałem, że buntowniczki też tu są, więc żaby nie są pierwsze.
Niech wchodzą! Poznajcie żaby!
To
nasza laska i jest najlepsza.
Zrobiłyśmy ją.
Gdzieś się Sławek? Sławek, wychodź!
Co mam zrobić?
Idź, idź! Wspierajcie żaby!
Wow, fajnie!
Co to za laska, żadnego gustu, stylu, a teraz laska buntowniczek.
Cześć wszystkim! Poznajcie naszą laskę!
Reprezentuję najfajniejsze dziewczyny, króliczki, które mają gust i styl. Dobra robota, dały z siebie wszystko. Nie da się go poznać.
Tak, Diana, najlepszy styl i gust.
Przymknij się.
Jeszcze raz.
Brawa, brawa, potrzebuję braw. Posłuchaj, ty szparagu, nie masz szans. To ty nie masz szans, jesteś ubrany jak jakiś rolnik.
Dobra robota, Ryan! I tak, kochani, widzieliśmy już laskę, którą zrobiły żaby.
I króliczków.
Kochani, teraz trzeba głosować na najlepszą laskę. Wybierajcie, kogo chcecie.
Nie pomylcie się, to ważne.
Koszykarze, nasza laska jest lepsza.
Diana, jesteś najlepsza, głosuję na ciebie.
Nie no, denerwujesz mnie.
Diana jest najlepsza.
Kochani, głosujcie na naszą laskę.
Wspierajcie żaby.
Nasza laska jest lepsza.
Uczniowie, uczniowie, lekcja się zaczęła.
Gdzie są wszyscy? W kawiarni? Nikogo tutaj nie ma? Może tutaj, na siłowni? Tam by poszli?
Głosujemy! Głosujcie na nas, nasza laska jest lepsza! Nasza laska jest lepsza.
Oczywiście głosuję na moją dziewczynę.
Dzięki, Smile.
Dobry gust.
Dzięki, Timur.
Laska jak nie wiem.
Dzięki.
Diana, jesteś najlepsza.
Dziękuję, Romeo.
Bo dobra robota. Miło was poznać.
Głosujcie, chłopaki. Diana, musimy wygrać. Dziewczyny, wygramy.
Tym razem wygramy z buntowniczkami.
Głosujemy na was. Dziękujemy bardzo.
Buntowniczki, jesteście najlepsze.
Dziękujemy, Dima, Kev. Ja na was głosuję.
Ja na was głosuję.
Dziękujemy, dziękujemy.
Żaby, super.
Głosujemy na was.
Dziękuję. No nie, co jest z wami? Przegrywy, nie wybaczymy wam tego. No dobra, wszyscy zagłosowali.
Czas policzyć głosy.
Policzmy głosy.
Maskotko, dawaj. Raz, dwa, trzy.
Co to ma być, że tutaj jesteście, a lekcje już się zaczęły?
Pięć, sześć.
I nie rozumiem, co to za obce osoby w tej szkole. Do kogo one przyszły?
To nie dziewczyny, nauczycielu Mike. Mamy konkurs z żabami. Kto stworzy lepszą laskę? Wygląda na to, że wygrałyśmy. Jeszcze niczego nie wygrałyście. Jaki jest wynik głosowania?
Macie, sześć.
Macie sześć.
Buntowniczki osiem.
Nie! Co? Hurra!
Ale halo, co to za głosowanie?
Nauczyciel Mike, wygrałyśmy! A to nasz Ryan!
Co to za cyrk? Wszyscy na lekcji położyć swoje dzienniki na moim biurku.
Sławek, zakryj twarz. Kochani, zostawcie lajki i subskrybujcie nasz kanał, a my wygrałyśmy z żabami! Do zobaczenia, pa pa! To niesprawiedliwe.
To niesprawiedliwe.
Nie denerwujcie się, żaby.
Następna wygrana będzie wasza.
Żaby nauczą się akceptować porażki.
Znowu nie jesteśmy najlepsze. Musimy wymyślić nowy konkurs.
Jaki? Rywalizacja z buntowniczkami jest bardzo trudna.
Dziewczyny, możemy wam pomóc!